Cześć, w tym tygodniu cały czas pada deszcz, ale udało mi się znaleźć okienko pogodowe i wpadłem sobie potrenować na pump track. Dlaczego jestem na pump tracku? Bo kupiłem sobie nowy rowerek. Zaraz wam pokażę, jak go rozpakowałem, jak go sobie skręciłem. Na razie wymieniłem tylko hamulec na hydrauliczny, oczywiście przy odpowietrzaniu sobie go zatłuściłem. Na razie, nie wiem, amortyzator zostaje. Ogólnie nie jest taki zły, ale za szybko wraca, wiadomo, nie jest to powietrze, nie za bardzo się nadaje. Dobra, zobaczcie sobie, jak odpakowałem rower.
To idź za głosem swoim.
Jak widać, mam pewne braki i właśnie dlatego kupiłem Dirta, bo pompowanie na pumptracku może nie jest aż tak trudne, ale takie efektywne pompowanie i pokonywanie przeszkód, czasami ich przelatywanie wymaga już trochę wiedzy, umiejętności. Na fullu tego nie da się zrobić, dlatego właśnie zainwestowałem sobie w Dirta, żeby poczuć to, pojeździć, poszaleć. Oczywiście to na pewno się przełoży potem na jazdę w górach. Na razie coraz lepiej wychodzi mi bunny hop, bo sobie trenuję. Ćwiczyłem też manuala, ale dość mocno wywaliłem się na plecy, przez to trochę się wystraszyłem. I dalej tylko ćwiczę bunny hopa, jazdę, pompowanie, jakieś wyskoki. Myślę, że ciężka praca się opłaci. A żeby też film nie był taki krótki, to powiem, dlaczego kupiłem ten rower. Do dzieła. Rower kupiłem dlatego, że cena była odpowiednia i za tą kwotę, dokładnie 2399, nie znalazłem w sumie nic lepszego. No i też mam taki jakiś sentyment do tego Kellysa, ponieważ mam fulla, a w sumie nic się z nim nie dzieje, chyba że sam coś popsuje, jeździ dosyć mocny rower. W tym rowerze wszystko mi odpowiada poza hamulcem, który był mechaniczny, ale działał dobrze. Wymieniłem go już sobie na Shimano, bo miałem go z demontażu, tak jak już mówiłem.
No i ten amortyzator jest to rst Dirt. I pierwsze wrażenie jest takie, że naprawdę spoko amortyzator, fajnie wybiera. Wszystko tyle, że właśnie jest sprężynowy, nie da ustawić się tłumienia powrotu, przez co nie nadaje się za bardzo do skakania, bo jest bardzo szybki powrót i przy większej hopie może po prostu nas wywalić z roweru. Oczywiście da się skakać, nie jest to problem, trzeba się tylko przyzwyczaić, ale w najbliższym czasie postaram się po prostu wymienić na jakiś używany, jakiś powietrzny amortyzator. Co do geometrii tego roweru, nic Wam o tym nie powiem, bo jest to na razie zielony, jest to moja pierwsza dirtówka, nigdy nawet się tym nie interesowałem. Jeździłem tam na kilku różnych NS-ach, 2-6 playerach, ale ciężko mi po prostu opisać tutaj jakieś porównania. No po prostu wsiadłem na ten rower i od razu się na nim czułem dobrze. Jest to MK, mam 174 cm wzrostu, czy tam 5, no dobra, już mniejsza z tym. Mogłem sobie kupić L-kę, ale stwierdziłem, że wolę taki trochę mniejszy rower i wydaje mi się, że dobrze zrobiłem, bo naprawdę bardzo dobrze się czuję na tym rowerze, nie czuję, że jest za mały, za długi, jest po prostu jakby dopasowany do mnie. Dobra, nie chcę tutaj też za dużo gadać, bo mówię, muszę się z tym rowerem oswoić. Dowiedziałem się na przykład w końcu, po co jest tutaj ta dziurka. Myślałem, że tu na jakieś drobne monety, ale nie, tu po prostu jest miejsce na klucz, tam się odkręca siodełko. Tak samo miałem luźny łańcuch, też się dowiedziałem już, że tymi śrubami tutaj się odkręca, tu trzeba coś wcisnąć, żeby wypchło koło, łańcuch się naciąga, przykręcamy, także 2 dni, w sumie dzisiaj trzeci jestem na dircie, już kilka rzeczy się dowiedziałem, ludzie są bardzo pomocni, pomagają, jak się zapytam, nie ma problemu. Kolejny odcinek to już będzie taki bardziej z jazdy, może już coś będę więcej umiał, też powiem coś więcej o tym rowerze, też zapytam innych. Kilku osobom już dałem ten rower, żeby sobie pojeździli, żeby też sprawdzili, jak na tym się jeździ, mają większe doświadczenie. To tyle, dzięki za oglądanie i tyle no. Na razie, cześć.